Z reguły na wiosnę zauważalny jest wzmożony ruch, szczególnie jeśli chodzi o turbiny rolnicze. Jest to spowodowane tym, że zaczynają się najzwyczajniej w świecie prace polowe. Z uwagi na sytuację pandemiczną, którą dotknęła teraz tak naprawdę nas wszystkich, oferujemy darmowy odbiór na terenie miasta Białegostoku w ciągu tak naprawdę godziny. Na terenie całego kraju odbiór kurierem na nasz koszt. Jeżeli jesteśmy z okolic miasta Białegostoku lub samego Białegostoku, wystarczy do nas zadzwonić, podać adres, my wysyłamy naszego kierowcę. Kierowca to odbiera tą część i przywozi do nas. Jeżeli jesteśmy spoza miasta, również należy do nas zadzwonić. My zlecamy odbiór kurierem. Należy we własnym zakresie spakować sobie ten podzespół do paczki. Kurier przyjeżdża, nakleja list przewozowy, odbiera turbinę, o nic więcej się nie martwimy. Usługa ta jest całkowicie bezpłatna, zachęcamy do skorzystania z takiej możliwości.